Witajcie! Dzisiaj zajmiemy się takimi troszkę trudniejszymi rzeczami, czyli adresowaniem w arkuszu kalkulacyjnym. I mamy kilka typów tego adresowania. Najprostsze i używane przez Was bardzo często jest to adresowanie względne, czyli jest to po prostu adres w postaci na przykład A1, B2 i tak dalej. Teraz zobaczmy, jak to działa. Mamy tutaj tabelkę, gdzie u góry mamy wartości x, a tutaj w kolumnie B mamy jakieś funkcje. I żeby obliczyć, ile będzie wynosił y, jeżeli x jest równe 0, musimy zrobić po prostu taką krótką formułę. Czyli zaczynamy formułę od równa się i albo wpisujemy ręcznie C4, dajemy Enter i wychodzi 0, no bo jeżeli x jest 0, to y tutaj też będzie równe 0. I możemy sobie to przeciągnąć i zobaczcie, co się dzieje. Tutaj dla komórki C5 mamy adres C4, czyli bierzemy sobie wartość z komórki C4. Tutaj już z D4 i tak dalej. Zauważcie, że to się zmienia. Teraz drugi sposób. Drugi sposób jest taki, że wpisuję równa się, początek formuły i wpisuję to działanie. Tutaj mamy 2 razy x, czyli wpisuję 2, gwiazdka i zamiast x klikam na jego wartość tutaj, czyli na komórkę C4 i daję Enter. I tak samo przeciągam. Widzimy, że wszystko się zgadza. Tutaj kolejny przykład, czyli wpisuję 2 razy x, czyli 0, komórka C4, plus 1. O, chwileczkę. I robimy. I ostatni, czyli równa się 2 razy C4 plus 2. Wszystko się zgadza. Tutaj jeszcze podam drugi przykład. Jeżeli sobie na przykład dodajemy jakieś liczby, mamy 1, 2, 3, 4, 5, a tutaj mamy 6, 5, 4, 3, 2, 1, to jeżeli chcemy to zsumować, No to bardzo prosto, robię sobie B11, dodać C11, wychodzi nam 7. Jeżeli przeciągnę, czyli skopiuję tą formułę do kolejnych komórek, to zobaczcie, co się będzie działo. Wyjdą wszędzie siódemki, bo tak wychodzi tutaj z tych działań, ale co się stanie z naszymi adresami? Adresy zmienią się względem numeru wiersza, w którym jesteśmy. Zostają te same literki, czyli kolumny, a zmienia się wiersz. Dobrze, przejdźmy dalej. Drugim rodzajem adresowania jest adresowanie bezwzględne, które można nazwać takim blokowaniem jakiejś komórki. To adresowanie nakazuje bezwzględne odwołanie się do adresowanej komórki i wykorzystuje znak dolara. Ten znak dolara możemy wpisać ręcznie lub możemy użyć klawisza F4 na klawiaturze i zaraz Wam pokażę, jak to działa. Ogólnie będziemy obliczać tutaj cenę po obniżce. Jeżeli na początku cena wynosiła 100 zł, to musimy sobie zastosować taki wzór, że cena po obniżce to jest stara cena, odjąć stara cena razy ten procent, czyli daję równa się stara cena odjąć i teraz stara cena razy ten procent. Jeżeli to zrobię po prostu tak, bez żadnego znaku dolara, to zobaczmy, co wyjdzie. No tutaj zgadza się. Jeżeli mamy spodnie za 100 zł i jest obniżka 10%, to zapłacimy 90. Przeciągam, czyli kopiuję tą formułę z komórki P5. No i zobaczcie, co się stało. Czy obniżka o 10% z 29 to jest 29? No raczej nie, więc klikamy. I co tu się stało? Nie zablokowaliśmy sobie tej komórki, komórki M5, więc ona, tak jak w adresowaniu względnym, zaczęła się przesuwać względem tych naszych wierszy. Więc teraz sobie przejdę do góry, to sobie skasujemy i chcemy pomnożyć razy to, ale już z zablokowaniem. Blokuję całą komórkę, dlatego daję znak dolara przed literę i przed cyfrę, czyli blokuję kolumnę i wiersz. I teraz, jeżeli przeciągnę, to już zmieni mi się tutaj adresowanie. Zobaczcie. Nieważne, w którą komórkę kliknę, to dalej jest odwołanie do tego naszego 10%.
Dobrze, i ostatnie adresowanie to jest adresowanie mieszane. I to adresowanie jest używane do tego, żeby zablokować albo kolumnę, albo wiersz. Używamy do tego znaku dolara przed literą, jeżeli chcemy zablokować kolumnę, bądź przed cyfrą, jeżeli chcemy zablokować wiersz. I teraz kolejne zadanie. Mamy tutaj takie pytanie ankietowe. Czy adresowanie mieszane jest łatwe? No i mamy tutaj tak, 3 odpowiedzi, ilość tych odpowiedzi, czyli na tak zagłosowało 10 osób, na nie 5 i na nie wiem 7. Obliczyłam sobie tutaj sumę tych osób prostą formułą suma i zakres od U7 do U9. I teraz chcę obliczyć procentowo, ile osób zagłosowało na tak. Więc oczywiście zaczynam jak każdą formułę od znaku równa się. Klikam sobie na ilość odpowiedzi i muszę ją podzielić przez to, ile było tych odpowiedzi wszystkich. Daję sobie Enter i wychodzi 45, 45. I teraz co się stanie, jeżeli przeciągnę to dalej? Wychodzi nam dzielenie przez 0. Program daje znać, że popełniliśmy gdzieś błąd i zobaczmy teraz, kliknę dwa razy. I zobaczcie, to U8 dobrze nam się przesunęło, bo tutaj mieliśmy pobrany adres U7, ale U11 też nam się przesunęło. A my chcemy zablokować tak, żeby cały czas program brał nam wartość z U, ale z wiersza 10. Więc wracamy sobie wyżej i będę blokowała sam wiersz, czyli ustawię znak dolara przed liczbą. No i zobaczmy. No i teraz wyszło bardzo dobrze. Dobrze, dzisiaj na tyle. Będziecie mieli jedno zadanie obowiązkowe oraz jedno zadanie dla chętnych na szóstkę. Warunkiem otrzymania tej szóstki jest oczywiście zrobienie tego zadania obowiązkowego. Na dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. Trzymajcie się, do widzenia.